Pewnego dnia przychodzi ochota na to, aby zabrać plecak z najpotrzebniejszymi rzeczami i ruszyć w drogę. Wsiąść do pociągu lub do autobusu, dotrzeć do jakiegoś miejsca, aby mieć możliwość poznać jego historię, spotkać ciekawych ludzi, podziwiać piękne widoki. Po prostu przeżyć przygodę, cieszyć się życiem. Dzisiaj zapraszam do obejrzenia filmu z mojej małej wyprawy na Warmię. A celem tej wyprawy był... I oto wyprawa do Fromborka. Miejsce, w którym wiele lat spędził Mikołaj Kopernik, którego figurę można tutaj oglądać. Frombork, miasto na Warmii. Uzyskał prawa miejskie w tysiąc trzysta dziesiątym roku, utracił je po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, aby ponownie uzyskać je w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Pierwsza wzmianka źródłowa o formującym się u stóp wzgórza miasteczku pochodzi z tysiąc dwieście siedemdziesiątego ósmego. Kiedy po kolejnym powstaniu Prusów w tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku doszczętnie spalono katedrę w Braniewie, biskup warmiński Henryk Fleming postanowił przenieść kapitułę warmińską i wybudować tu katedrę. Nazwę miasta przyjęto od Najświętszej Marii Panny, patronki katedry. Osadnicy niemieccy nazywali je Frauenburg, a kanonicy warmińscy w swoich dokumentach pisali Castrum Domine Nostre, zamek naszej Pani. Początkowo miasto stanowiło własność biskupów warmińskich, od tysiąc trzysta dwudziestego należało do kapituły warmińskiej. Zwane było wówczas Civitas Warmiensis, miasto warmińskie. Tak też było w istocie, gdyż Frombork był stolicą Warmii. Od czasów założenia życie mieszkańców miasta wiązało się głównie z rybołówstwem i rolnictwem. Z biegiem lat powstawały tutaj warsztaty rzemieślnicze świadczące głównie usługi dla kanoników i służby kościelnej.
Wyjazd na spontanie nad Zalew Wiślany. Oczywiście najbardziej interesuje mnie to, co w tle, czyli wzgórze katedralne, na którym żył i pracował przez wiele, wiele lat Mikołaj Kopernik, o którym wspominałem w poprzednim moim filmie, kiedy odwiedzałem Toruń. Mimo umocnień miasto było niszczone podczas najazdów wojsk polskich w tysiąc czterysta czternastym roku i krzyżackich w tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym. W roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym wzgórze katedralne zostało zajęte przez czeskie oddziały zaciężne, będące w służbie króla Kazimierza Jagiellończyka. Na mocy pokoju toruńskiego z tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku miasto wraz z całą Warmią weszło w skład Korony Królestwa Polskiego. W tysiąc pięćset dwudziestym roku miasto zniszczył najazd Krzyżaków, jednak nie udało się im opanować wzgórza katedralnego. Ponowne zniszczenia zabudowy miejskiej mają miejsce w czasie wojen szwedzkich. Od tysiąc sześćset dwudziestego szóstego roku miasto okupują wojska szwedzkie, które grabią skarbiec katedralny i wywożą do Szwecji księgozbiór Biblioteki Kapitulnej, w tym cenny księgozbiór Mikołaja Kopernika. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku król Karol Gustaw przyłącza Frombork do Szwecji. W tysiąc siedemset trzecim roku wielki pożar niszczy całą zabudowę miasta, między innymi ratusz. Nietknięty pozostał jedynie kościół farny. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku po pierwszym rozbiorze Rzeczypospolitej miasto znalazło się w granicach Prus. Po zakończeniu drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Frombork wrócił w granice Polski. Z powodu zniszczenia zabudowy i infrastruktury w osiemdziesięciu procentach oraz niewielkiej liczby mieszkańców miasto pozbawiono praw miejskich. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Frombork odzyskał je na nowo. We Fromborku przebywał Mikołaj Kopernik, który jako kanonik kapituły warmińskiej żył i pracował na wzgórzu katedralnym niemal nieprzerwanie od tysiąc pięćset dziesiątego do dnia swojej śmierci w maju tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego roku. Właśnie tutaj opracował dzieło, które odmieniło dotychczasowe pojęcie o wszechświecie, o obrotach sfer niebieskich. A teraz spójrzmy na wnętrze Bazyliki Archikatedralnej.
Pierwsza drewniana katedra wybudowana została w tysiąc dwieście osiemdziesiątym ósmym roku. Posiadała tytuł Ecclesia Warmiensis, czyli była głównym kościołem diecezjalnym Warmii. Obecna trójnawowa bezwieżowa hala z wydłużonym prosto zamkniętym prezbiterium została zbudowana w latach tysiąc trzysta dwadzieścia dziewięć do tysiąc trzysta osiemdziesiąt osiem. Ma długość dziewięćdziesiąt metrów i wysokość szesnaście i pół metra. Pod koniec szesnastego wieku dobudowano strzelistą renesansową sygnaturkę, a w tysiąc sześćset trzydziestym ósmym roku umieszczono zegar kościelny. Do południowej elewacji katedry dobudowano dwie kaplice: gotycką świętego Jerzego na przełomie piętnastego i szesnastego wieku oraz w tysiąc siedemset trzydziestym piątym roku kaplicę Zbawiciela, zwaną również kaplicą Świętych Relikwii. W dziewiętnastym wieku, w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden przeprowadzono gruntowną renowację wnętrza katedry, które uzyskało obecny wygląd. Powstała wówczas polichromia, której autorem był Justus Borno-, Bornowski z Elbląga. W prezbiterium pozostawiono fragmenty późnogotyckiego malowidła przedstawiającego ojców Kościoła oraz herb biskupa Mikołaja Tungena. We wnętrzu katedry oglądać można okazały ołtarz główny. Zrealizowany został w latach tysiąc siedemset czterdziestym siódmym do tysiąc siedemset pięćdziesiątym drugim staraniem biskupa Adama Grabowskiego. Elementy ołtarza z czarnego i różowego marmuru wykonali kamieniarze w Dębniku według projektu Franciszka Placidiego. W polu środkowym obejrzeć można obraz Stefana Torelliego Wniebowzięcie Marii Panny i męczeństwo świętego Andrzeja. Można zobaczyć we wnętrzu również poliptyk fromborski z późnogotycką rzeźbą Madonny z Dzieciątkiem. Po bokach znajdują się figury ojców Kościoła, a na skrzydłach częściowo zachowane płaskorzeźby z wizerunkiem scen maryjnych i malowidłami Męki Pańskiej. Zobaczyć warto również szesnaście ołtarzy bocznych z siedemnastego wieku z cennymi obrazami. Przy jednym z nich znajduje się grób Mikołaja Kopernika, o którym jeszcze wspomnę. Organy. Stare organy wywiezione zostały przez Szwedów w czasie wojny polsko-szwedzkiej. Kapituła warmińska dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku zawarła umowę z organomistrzem Danielem Nitrowskim z Gdańska na wykonanie nowych organów. Kontrakt został zrealizowany w tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym, a w tysiąc sześćset osiemdziesiątym piątym zyskały one barokową dekorację malarską wykonaną przez Jerzego Pipera z Lidzbarka Warmińskiego.
W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym po licznych przebudowach organów zdecydowano o remoncie instrumentu. Organ mistrz Kemper zdecydował się jednak na budowę nowych organów. Piękny barokowy prospekt postanowiono zachować. Organy Kempera okazały się rozmiarami znacznie większe od instrumentu Nitrowskiego. Posiadały czterdzieści trzy głosy rozmieszczone także poza szafą organową. Stół gry połączono elektrycznie z organami i umieszczono, umieszczono go na posadzce katedry. W tym czasie Kemper wybudował również trzynastogłosowe organy chórowe, również połączone elektrycznie ze stołem gry, wspólnym dla obu instrumentów. Podczas drugiej wojny światowej organy zostały zniszczone. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku ksiądz Józef Sianko, salezjanin, metodą gospodarczą doprowadził oba instrumenty katedralne do stanu używalności. Teraz kilka słów na temat grobu Mikołaja Kopernika. Poszukiwano go kilkakrotnie na przestrzeni czasów, ale wszystkie te próby zakończyły się niepowodzeniem. Od dwa tysiące czwartego roku podejmowane były próby odnalezienia grobu Kopernika w archikatedrze przez zespół profesora Jerzego Gąsowskiego. Zespół opierał się na zmodyfikowanej przez olsztyńskiego historyka doktora Jerzego Sikorskiego teorii niemieckiego badacza dziejów Kopernika Leopolda Prowego, który zwrócił uwagę, że do osiemnastego wieku obowiązywał zwyczaj oddawania kanonikom pod dożywotnią opiekę poszczególnych ołtarzy w katedrze, pod którymi spoczywali po śmierci. Kopernik był kanonikiem fromborskiej katedry. Z dokumentów pisanych wynikało, że jego pieczy powierzono drugi ołtarz w nawie południowej. W świetle studiów profesora Sikorskiego Prowy pomylił się i w niewłaściwy sposób liczył on kolejność ołtarzy. Należało liczyć od strony prezbiterium. Dlatego właśnie pod tym ołtarzem prowadzone były wykopaliska w dwa tysiące czwartym roku. Odkryto tam kilka grobów z różnych epok, ale w żadnym nie zidentyfikowano kości astronoma. Kontynuacja badań w dwa tysiące piątym roku doprowadziła do odnalezienia szkieletu, który mógł należeć do Kopernika, gdyż określono między innymi wiek zmarłego na siedemdziesiąt lat. Przypuszczenie utwierdziła zgodność wyglądu twarzy odtworzonej na podstawie znalezionej tam czaszki z wyglądem twarzy astronoma znanej z istniejących portretów. Ostatecznie pozytywna identyfikacja szczątków Kopernika stała się możliwa w dwa tysiące ósmym roku dzięki należącej do astronoma księdze Stofflera, którą po potopie Szwedzi zrabowali, a potem znalazła się w muzeum w Uppsali. Materiał genetyczny pobrany z kilku włosów znalezionych w księdze w dwóch okazał się identyczny z materiałem genetycznym osoby, której szczątki odnaleziono w katedrze fromborskiej. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku w Bazylice Katedralnej odbyła się ponownie ceremonia pogrzebowa Mikołaja Kopernika.
A w tej oto wieży za mną mieściło się mieszkanie Mikołaja Kopernika i za chwilę zobaczymy wnętrze. Wieża Kopernika powstała przed tysiąc czterysetnym rokiem i jest najstarszym elementem fortyfikacji wzgórza katedralnego. Wzmiankowana jest w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako wieża mieszkalna. W latach tysiąc pięćset cztery do tysiąc pięćset czterdzieści trzy należała do Mikołaja Kopernika, a od tysiąc sześćset dziesiątego roku nazywana jest Wieżą Kopernika. Przez pewien czas była wyłączona z ruchu turystycznego i dopiero w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ponownie udostępniono ją wraz z nową ekspozycją. We wnętrzu wieży na trzech poziomach urządzono wystawę Prywatny świat Mikołaja Kopernika. Wystawa obrazuje, jak mogło wyglądać życie astronoma na przełomie epoki średniowiecza i renesansu. Wnętrze umeblowano rekonstrukcjami przedmiotów z czasów Kopernika, w części oryginalnymi eksponatami. Na pierwszym poziomie znajduje się aranżacja średniowiecznej kuchni, na drugim sypialnia, a na trzecim gabinet Kopernika, a w nim przy stole przedstawienie samego uczonego podczas pracy. Nie przeszkadzajmy Kopernikowi w jego pracy. Przejdźmy na wieżę Radziejowskiego. Wieża stanowi część zespołu katedralnego. Przed rokiem tysiąc czterysta czterdziestym ósmym powstała oktagonalna wieża artyleryjska Maniaturis, której mury mają grubość siedmiu metrów i są najgrubsze w Polsce. Był to kluczowy punkt obronny najbardziej zagrożonego płaskiego przedpola i głównego dojazdu do warowni. W tysiąc czterysta czterdziestym ósmym roku za rządów biskupa Franciszka Kuszmalca wybudowano na niej dzwonnicę i zawieszono duży dzwon. Ta konstrukcja popadła w ruinę i w latach tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy do tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć została zastąpiona dzwonnicą w obecnym kształcie. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w czasie działań wojennych wieża została zniszczona. Jej odbudowa w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa jest uznawana za jedną z lepszych powojennych realizacji konserwatorskich w Polsce. Wieża Radziejowskiego jest udostępniona do zwiedzania. Wejście jest od godziny dziewiątej do dziewiętnastej. Bilety do nabycia w kasie w cenach czternaście złotych normalny, osiem złotych ulgowy, dzieci do lat sześciu wchodzą za darmo. We wnętrzu wieży znajduje się wahadło Foucaulta, które pozwala obserwować zjawisko obrotu Ziemi wokół własnej osi. Linka wahadła ma długość dwudziestu ośmiu metrów, a kula waży czterdzieści sześć i pół kilograma.
Z tarasu widokowego roztacza się widok na Frombork i okolicę z Zalewem Wiślanym. Surowe mury wieży stanowią tło do wystaw sztuki. Przy samym wyjściu na taras znajduje się wystawa Kopernik w rysunku satyrycznym. Podsumowaniem wyprawy do Fromborka jest wejście na wieżę Radziejowskiego, z której roztacza się wspaniały widok na wzgórze katedralne i na Zalew Wiślany. Wspaniałe widoki. Warto się troszkę pomęczyć, wejść, bo naprawdę widok jest przecudny. Jeszcze krótki spacer dookoła budynku katedry. W tym miejscu warto opowiedzieć pewną historię. Otóż w grudniu tysiąc pięćset czterdziestego drugiego roku astronom doznał udaru mózgu, w wyniku czego utracił mowę, a prawa strona jego ciała została sparaliżowana. W czasie choroby dwudziestego pierwszego marca tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego roku zostało wydane jego dzieło o obrotach sfer niebieskich i według legendy księga dotarła do Kopernika w ostatnim dniu jego życia. Swój bogaty księgozbiór przekazał w testamencie diecezji warmińskiej. Książki te wraz z archiwum biskupów warmińskich i księgozbiorem kapituły warmińskiej w tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku trafiły w ręce Szwedów, którzy splądrowali bibliotekę przy katedrze. Z polecenia Gustawa drugiego Adolfa zbiory trafiły do Biblioteki Uniwersytetu w Uppsali, która zdobyła najsłynniejsze na świecie Kopernikana. Ze szwedzkiego raportu Biblioteka Kopernikana z tysiąc dziewięćset czternastego roku wynika, że spośród czterdziestu sześciu tomów kopernikańskich z notatkami astronoma trzydzieści dziewięć znajduje się w Bibliotece Uniwersytetu w Uppsali, dwa w Bibliotece Obserwatorium Astronomicznego w Uppsali, jeden w Bibliotece Narodowej Szwecji. Pora ruszać do domu. A ja już teraz zapraszam na kolejny film, który, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będzie zawierał w sobie wątek dotyczący rodu Sforzów i wywodzącej się z niego polskiej królowej Bony, matki Zygmunta Augusta, ostatniego z rodu Jagiellonów. Zapraszam.